Cześć kochane! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem a propos zdrowego uśmiechu. To, że ja ostatnio odwiedzam non-stop dentystów, to jest... E, znaczy ja zawsze dbam, może tak, zacznę od tego, że ja zawsze dbałam o swoje zęby, zawsze chodziłam na kontrolę, zawsze chodziłam na, e, wiecie, jakieś tam usuwanie kamienia i tak dalej, i tak dalej. E, no i wiadomo, już od jakiegoś czasu myślę o aparacie. I to, że czasem ktoś z Was, bardzo rzadko mi się to zdarza, ale czasem ktoś z Was mi napisze, że mam krzywe zęby, że powinnam iść do ortodonty, że coś tam. Tak, słuchajcie, ja wiem, że istnieje ortodonta i ja go regularnie odwiedzam i ja o tym wiem. Tyle, że ja mam taki problem, że mam dosyć ciasny zgryz, znaczy ciasny zgryz, ciasno mam te zęby na szczęce ułożone. I no niestety moje ósemki są <laughs> opóźnione w rozwoju i dopiero zaczynają się wyrzynać. I właśnie um, z moją panią ortodontką doszliśmy do takiego po prostu wniosku, że poczekałam, aż te ósemki mi się wyrżną, że tak powiem, wyjdą całe, bo je widać, one już naprawdę zaczynają, ten proces jest ostatnio <laughs> bardzo intensywny, bardzo mnie tutaj wszystko boli, bardzo się z tego cieszę. I wtedy właśnie założymy aparat, bo bez sensu będzie to, jeżeli ja zrobię sobie pięknie aparat, wyprostuję sobie zęby, zdejmę go, później te zęby będą miały miejsce, ósemki mi ruszą i wszystko mi się rozjedzie, bo tak miałam już taką sytuację po tym aparacie takim zakładanym, jak byłam, nie wiem, w gimnazjum czy w podstawówce nosiłam taki aparat, na pewno wiecie, o co chodzi. Ja miałam bardzo ładne zęby do czasu, aż nie zaczęły mi się wyrywa-, wyrzynać właśnie ósemki i w tym momencie po prostu, no może nie ma jakiejś masakry, nie chcę wam tutaj pokazywać, nie ma tej masakry, no ale nie jest tak, jak ja bym tego sobie życzyła. Dlatego tak, ja chodzę do ortodonty, naprawdę regularnie go odwiedzam. Dbamy o to, aby patrzymy, kiedy one w końcu wyjdą, czy nie wyjdą, także też już było myślenie o chirurgicznym usuwaniu, ale no stwierdziliśmy, że jeszcze jest czas, damy sobie trochę czasu, one naprawdę zaczynają iść. Więc tutaj jest bardzo ważne, aby odwiedzać tego ortodontę, jeżeli macie jakąś wadę zgryzu. To nie zawsze musi oznaczać aparat taki, wiecie, zakładany, metalowy, czy, czy tam jakiś e, kosmetyczny, taki ładniejszy, typu właśnie per, taki perłowy, czy tam te kryształowe i tak dalej, e, więc to tam, to jest inna kwestia. Ale chciałam Wam powiedzieć o tym, aby po prostu, co możecie zrobić w domu. Bardzo ciężko mi jest, słuchajcie, mówić taki temat, to jest pierwszy taki poważniejszy temat tutaj u mnie, dlatego wybaczcie, jeżeli nie chcecie tego oglądać, to wyłączcie, ale myślę, że warto. Bo tak jak Wam mówiłam, właśnie bardzo często odwiedzam dentystę, chodzę regularnie na te wszystkie przeglądy, nie mam raczej problemów z zębami, bo ja też trzeba dodać to, że mam ciemne kości, tak jakby ciemną kość, czyli takie raczej żółte. Ja nigdy nie będę miała śnieżno-białych zębów, mogę to uzyskać tylko i wyłącznie wybielaniem, takim bardzo silnym, ale to też nie gwarantuje stuprocentowych efektów. E, dlatego no nie ma sensu tego u mnie robić, ale za to mam bardzo zdrowe zęby. Przez to, że mam taką ciemną kość, no raczej odpukać, nic mi się nie dzieje, mam tylko jedną plombę, więc to jest naprawdę dobry wynik. Ale też co mi pomaga, słuchajcie, w takim zachowaniu właśnie super e, uzębienia zdrowego, to szczoteczki elektryczne. Ja, to jest już moja druga szczoteczka elektryczna.
Wcześniej też miałam z Oral-B, ale jakąś taką bardziej zwykłą. Jeszcze zastanawiam się nad szczoteczkami sonicznymi, więc jeżeli miałyście szczoteczki soniczne, to dajcie mi znać, jaka jest różnica między nimi, czy widzicie różnicę, czy warto wydać pieniądze, bo tutaj kwestia już pieniędzy jest dosyć duża, a to jest różnica naprawdę duża. Ale dzisiaj Wam chcę powiedzieć o Oral-B Professional Care i to jest, ja mam akurat siedemset Limited Edition. To już wiecie, nie chodzi konkretnie dokładnie o tą szczoteczkę, ja Wam będę mówiła o tej, ale chodzi mi o elektryczne szczoteczki. Bo słuchajcie, moje wizyty u dentysty teraz on, po prostu odsunęły się, nie licząc ortodonty, bo to jest zupełnie inna kategoria. Ale chodzi mi o takiego zwykłego stomatologa dbającego o higienę naszej jamy ustnej, o, o wiadomo, wszystkie jakieś tam problemy typu pruchnica, nie pruchnica, kamień. To moje wizyty zredukowały się do jednej w roku na kontrolę, także słuchajcie, naprawdę jest super. I ja tych szczoteczki, e, pierwszą szczoteczkę sobie zakupiłam, kiedy przyszłam na studia, czyli było to około cztery, ponad cztery lata temu. E, I z tej troszeczkę się bałam, bo czego ja się bałam? Bałam się krwawienia zębów, bo naczytałam się, że się nie powinno codziennie myć, że to, że tamto, ale moja pani dentystka powiedziała, że wszystko jest spoko, że te szczoteczki są okej, że naprawdę dają efekty. E, no i okej, kupiłam sobie tą szczoteczkę i nie sądziłam, że efekty będą tak zarąbiste. I słuchajcie, naprawdę moja dentystka widziała to od razu, kiedy ja kupiłam szczoteczkę elektryczną, bo w tej chwili już praktycznie nie muszę mieć zdejmowanego kamienia. Wiadomo, tam raz na dwa lata muszę mieć coś tam pociągnięte, ale tak to w ogóle mi się ten kamień nie tworzy. Ja też nie mam jakiejś tendencji do tworzenia się kamienia, więc to u każdej osoby też może być indywidualne. Ale nie mam z tym praktycznie w ogóle problemu. Mimo iż piję kawę, te zęby nie są przebarwione, bo naprawdę są dobrze wyszczotkowane. I akurat tutaj ta, tą Wam mogę polecić, bo to są jedne z takich tańszych szczoteczek. Ja Wam tu nie pokazuję tych za kilka tysięcy, jak są soniczne czy jakieś takie z wypasem. Jest to jedna z tańszych wersji szczoteczek, ale naprawdę fajna. Fajna sobie, fajnie sobie radzi. Ja tutaj mam właśnie z tą nakładką wybielającą, ale jeżeli kupicie ją z nakładką wybielającą, to nie znaczy, że musicie później cały czas używać tych nakładek wybielających, bo one są troszeczkę droższe. Możecie używać do tej szczoteczki, Wam pokażę tą moją szczoteczkę. Mam taką, bardzo ładną, taka wąska jest, naprawdę w ręce się dobrze trzyma. I ona tutaj ma szczoteczkę, właśnie tą końcówkę wybielającą, bo ma taki żółtą gumeczkę w środku. Ona ma tam polerować, jakieś bajery robić i po prostu szczoteczki bez tej żółtej końcówki nie są wybielającymi. Tutaj mam właśnie na opakowaniu jeszcze jakieś inne, inne cztery warianty tej szczoteczki, więc ze spokojem możecie sobie kupować te inne. Te zwykłe, standardowe nie są jakieś drogie te nakładki, a tym bardziej w internecie na Allegro. E, I co teraz? E, czym się różni ta szczoteczka od mojej poprzedniej? Tym, że po prostu jest nowsza, po prostu cztery lata, no to wiecie, wszystko, technologia poszła do przodu. I ta jest bardzo fajna pod tym względem, że jak ją sobie włączycie, no hałasuje jak każda inna, ale to jest żaden hałas.
Gdy ją włączycie, to tamta moja poprzednia po prostu sobie chodziła. Jeśli chodzi o tempo, o tak dalej, to nie widzę jakiejś dużej różnicy, ale ta jest o tyle fajna, że ona po trzydziestu sekundach zrobi taką wibrację jakby i wtedy, e, może ja Wam spróbuję to zaraz zademonstrować, chociaż nie jestem pewna, czy to usłyszycie. Więc ona po trzydziestu sekundach wykonuje taki ruch, że wy wiecie, że macie zmienić e, cząstkę zębów po prostu, jak wiecie, macie cztery cząstki, raz, dwa, trzy i cztery. I ona po prostu, gdy szorujecie tą cząstkę, cząstkę, to po trzydziestu sekundach po prostu daje Wam znać, że musicie zmienić i teraz tutaj trzydzieści sekund sobie czyścić. To jest fajne, ja wiem, że to się powinno wiedzieć na wyczucie, ale myślę, że to jest fajne, tym bardziej dla dzieci, ale myślę, że dla mnie to też jest bardzo pomocne, słuchajcie, bardzo fajne. Dwa, ma też coś takiego, że jeżeli za mocno dociśniecie ją do zębów, to ma czujnik i ona też zmieni wibrację i to poczujecie. Więc to też jest fajne, bo tutaj szczoteczką no, elektryczną wiadomo, to jest większa siła, większe, większa częstotliwość ruchu, więc tutaj też trzeba uważać, aby nie przyciskać za bardzo jej do zębów. Ale to spokojnie, nie bójcie się, krzywdy sobie nie zrobicie. E, więc tutaj ona ma te dodatkowe bajery i to jest naprawdę, to są naprawdę fajne bajery. Wiem, że jakieś tam inne szczoteczki jeszcze mają takie wyświetlacze z uśmiechniętą buźką. To też jest fajne, ja takiej szczoteczki nie mam, ale w sumie chciałabym mieć z tą buźką. Ja wiem, że to już jest taki bajer, ale to zawsze e, fajnie, fajnie wygląda. No i tutaj do, do tej, bo do tej poprzedniej tego nie miałam i to mnie wkurzało, bo nigdy szczoteczki elektrycznej nie brałam ze sobą na wyjazdy. A tutaj do tej jeszcze macie takie zarąbiste etui, którego o, które się otwiera. Tutaj możecie włożyć sobie y, tutaj szczoteczkę, końcówkę, y, tutaj całą tą szczoteczkę naszą. Także naprawdę jest takie rozkładane plastikowe etui na tą szczoteczkę. To jest super pomysł, bo naprawdę problemem jest y, transportowanie tych szczoteczek gdzieś w kosmetyczkach, no bo co wiecie, wrzucę tak szczoteczkę gołą do kosmetyczki, no troszeczkę nie bardzo, a tutaj w tym etui bardzo fajnie. No i oczywiście zawsze do zestawu macie tutaj kabel. Te kable nie są długie, ale są jak dla mnie spoko, bo też te kable się jakoś Wam nie walają po podłodze. Co Wam chciałam powiedzieć, bo nigdy takich tematów nie poruszałam, a myślę, że warto w takich elektrycznych gadżetach. Tutaj najbardziej Wam polecam e, właśnie szczoteczkę. Sprawdźcie sobie, teraz święta nadchodzą, może to jest dobry pomysł, aby sobie na święta sprawić taką szczoteczkę albo poprosić, bo naprawdę, słuchajcie, ja widzę różnicę raz, że w poziomie bieli moich zębów, tak jak Wam mówiłam, moje zęby nigdy nie będą śnieżno-białe, białe, ale są o wiele, wiele bielsze niż e, przy używaniu zwykłej, standardowej szczoteczki. Są o wiele bardziej czyste i to się czuje, naprawdę. Ja też nie wierzyłam i może jeżeli nigdy nie używaliście szczoteczki, to mi nie wierzycie, a ci, którzy używają, to potwierdźcie i napiszcie, że po prostu gdy się umyje taką szczoteczką elektryczną zęby, to to jest po prostu dzień a noc, jak wygląda mycie zębów. Te zęby są gładkie, jak one są wypolerowane, wyszczotkowane, wymyte, e, wszystkie przestrzenie, wszystko jest idealnie, po prostu czyściutkie. Ja to uwielbiam, bo też czuję, że mam po prostu no, czystszą tą jamę ustną, tak? Jest tam mniej jakichś, e, nie wiem, bakterii, tego wszystkiego, co może powodować jakieś tam problemy z zębami. A wiadomo, no dentysta troszeczkę kosztuje. Jeżeli chodzimy na N F Z, no to jeszcze, ale i tak trzeba dopła- dopłacać.
A wiadomo, już w ogóle prywatnie to są bardzo, bardzo duże kwoty, a tutaj praktycznie za jedną wizytę macie szczoteczkę, więc naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam te szczoteczki. Jeżeli mieliście, to dajcie znać i koniecznie dajcie mi znać, jaka jest różnica z tymi sonicznymi. Jeżeli wcześniej mieliście zwykłą elektryczną, to dajcie mi znać, jak, jak się sprawują te soniczne, bo naprawdę poważnie myślę nad zakupem sonicznej szczoteczki, widząc, co robi elektryczna. Także oczywiście bardzo, bardzo liczę na Wasze komentarze i na Waszą pomoc. Pa, pa!